Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony McBezimienny i jest to już piąty, a zarazem ostatni odcinek mapy zdjęć. Życzę miłego oglądania. McBezimienny. Pierwsze zdjęcie znajdziemy w Ząbtechu w Downtown. Drugie zdjęcie znajdziemy w Downtown. Trzecie zdjęcie znajdziemy w Kings. Czwarte zdjęcie znajdziemy w Kings. Piąte zdjęcie znajdziemy na placu budowy w Doherty. Szóste zdjęcie znajdziemy na stacji kolejowej Cranberry. Siódme zdjęcie znajdziemy w Doherty. Ósme zdjęcie znajdziemy w Wester Basin. Dziewiąte zdjęcie znajdziemy na stacji benzynowej Wester Basin. Dziesiąte zdjęcie znajdziemy w dokach przy statku bojowym Wester Basin. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek był przydatny. Jeżeli tak, to zachęcam do polubienia i skomentowania go. Dzięki, cześć i na razie, McBezimienny.